W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Trzecia Rzesza zaczęła przegrywać drugą wojnę światową na wszystkich frontach. Lecz Hitler nie tracił wiary w zwycięstwo i nakazał stworzenie Die Wunderwaffe, czyli tłumacząc na nieco bardziej ludzki język cudownej broni, która miała zmienić oblicze wojny. Już po pierwszej wojnie trwały prace nad nowatorskimi rozwiązaniami. Traktat wersalski co prawda zakazywał Niemcom posiadania samolotów bojowych, czołgów czy artylerii dalekiego zasięgu, ale nie było w nim mowy o rakietach. Stąd już od lat trzydziestych były prowadzone badania nad budową rakiety V jeden. Podczas gdy front powoli zbliżał się w stronę Niemiec, Hitler nakazał opracować broń, która powstrzyma natarcie aliantów i zmieni oblicze wojny. Broni, która wyprzedzałaby swoje czasy o dekady. Aby powstrzymać natarcie Armii Czerwonej, produkowano ciężkie czołgi Tygrys, które niestety przez swoją pięćdziesięciopięciotonową konstrukcję spalały ogromną ilość paliwa i nie cieszyły się zbytnią mobilnością. Przez skomplikowaną konstrukcję oraz długi etap produkcji Tygrysy oraz późniejsze Tygrysy dwa, których wyprodukowano jedynie pięćset sztuk, nie mogły pokonać liczniejszych i szybszych radzieckich czołgów T trzydzieści cztery. Czołowy konstruktor niemieckich czołgów Ferdynand Porsche nie nauczył się na poprzednich błędach ciężkich czołgów i w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku skonstruował maszynę, która miała być niepokonana przez współczesne czołgi. Panzerkampfwagen osiem Maus, ważący sto pięćdziesiąt ton czołg, z pancerzem o grubości stu pięćdziesięciu milimetrów, był tak ciężki, że nie mógł go utrzymać żaden most, dlatego Porsche wyposażył go w tak zwane chrapy, które dostarczały sześcioosobowej załodze powietrze podczas jazdy pod wodą. Prace trwały przez całą wojnę, lecz wyprodukowano jedynie dwa prototypy. Uważasz, że pieszczotliwa mysz jest dużym czołgiem? Nie dla trzeciej Rzeszy. Istniał również projekt prawdopodobnie największego czołgu na świecie, a mowa o Land Cruiserze P tysiąc Ratte. Prototypowy czołg superciężki ważący tysiąc ton Ratte był ponad pięć razy cięższy od największego wyprodukowanego kiedykolwiek czołgu Maus. Budowę szczura rozpoczęto, ale nigdy nie ukończono z przyczyn bezsensowności projektu, gdyż Ratte nie przeprawiłby się przez żadną rzekę oraz niszczyłby każdą drogę, po której by przejechał, a przez swoje gabaryty i zawrotną prędkość trzynastu kilometrów na godzinę byłby łatwym kąskiem dla lotnictwa. Gdyby jednak ta machina weszła do służby, żołnierze ujrzeliby właśnie taki widok.
A skoro już jesteśmy przy lotnictwie, pod koniec wojny Trzecia Rzesza do defensywy używała już pierwszych na świecie samolotów odrzutowych. Pierwszym z nich był Messerschmitt Me dwieście sześćdziesiąt dwa, pierwszy użyty bojowo samolot myśliwski o napędzie odrzutowym. Tradycyjne samoloty śmigłowe nie miały szans w starciu z samolotami odrzutowymi, dla których uzyskanie prędkości osiemset kilometrów na godzinę nie było problemem. A więc dlaczego pomimo tak nowoczesnych technologii Trzecia Rzesza jednak poniosła klęskę? Po prostu tych samolotów było za mało oraz piloci nie byli jeszcze dokładnie przeszkoleni z pilotażu nowych typów samolotów. Ginęli oni zazwyczaj podczas lądowań. Trzecia Rzesza dysponowała wtedy również pierwszymi w historii śmigłowcami, które były dość prymitywne i nie wykorzystywano ich do bojowych zadań. Wiadomo również, że piloci, którzy bombardowali Niemcy, widywali tajemnicze świecące kule przy ich maszynach, które mogły być wymysłem nazistów. Czymś, co w sumie jest używane do dziś, to konstrukcja rakiety V dwa. Był to pierwszy w historii udany konstrukcyjnie rakietowy pocisk balistyczny, skonstruowany przez zespół niemieckich naukowców pod kierunkiem Wernera von Brauna, którego marzeniem było stworzyć maszynę, która byłaby w stanie polecieć w kosmos. Po kapitulacji Niemiec von Braun wraz z gronem współpracowników oddał się dwunastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w ręce Amerykanów, licząc na możliwość kontynuowania badań. I tak, już w Stanach, na podstawie pierwszych rakiet V dwa, Braun wraz ze swoim sztabem specjalistów stworzył rakietę Jupiter, która trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku wyniosła na orbitę pierwszego amerykańskiego sztucznego satelitę Ziemi Explorer jeden, a sam Braun stał się pierwszym dyrektorem Centrum Lotów Kosmicznych imienia George'a Marshalla w Alabamie. Kolejnym dziełem von Brauna była rakieta Saturn pięć, która pozwoliła wylądować amerykańskim astronautom na Księżycu oraz do dziś zostaje największą rakietą, jaką kiedykolwiek stworzył człowiek. I tak von Braun ze zbrodniarza stał się bohaterem, którego dzieło możemy podziwiać i korzystać z niego do dziś. Najbardziej zastanawiające jest to, że kolejne fazy rozwoju technologii były opierane o niemieckie plany i konstrukcje stworzone podczas drugiej wojny światowej, jak ten przykład Hortena Hu dwieście dwadzieścia dziewięć i późniejszego amerykańskiego bombowca strategicznego B dwa. Przypadek? Nie sądzę. Jednym z najbardziej absurdalnych i zarazem tajemniczych projektów była między innymi ta konstrukcja, która wyprzedzała swoje czasy o setki lat. A mowa tu o Houndbu Dry, będący tajną bronią trzeciej Rzeszy pojazd latający o napędzie antygrawitacyjnym. Powstał tylko jeden prototyp. Wykonał on dziewiętnaście lotów, podczas których testowano jego właściwości. Mógł on pomieścić w swoim wnętrzu aż trzydzieści dwie osoby i rozwijać prędkość dziesięciu machów, co przy dzisiejszej technologii jest ciężkie do wykonania.
Jego napęd składał się prawdopodobnie z generatorów elektrograwitacyjnych. Urządzeniem zasilającym dla wszystkich statków był zestaw połączonych silnych elektromagnesów generatora Van de Graafa i rodzaj sferycznego dynama Marcoliniego zawierającego kulę wirującej rtęci. Niestety wraz ze zbliżającym się frontem jedyny prototyp został zniszczony. Ciekawostką jest, że duża część naukowców pracujących przy tym projekcie wyemigrowała do Stanów Zjednoczonych, a dwa lata po wojnie miał miejsce incydent w Roswell, gdzie podobno rozbiło się U F O, które całkowicie przypadkowo przypominało konstrukcją maszynę trzeciej Rzeszy. Czy to U F O, czy niemiecka maszyna latająca zbudowana w Stanach? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Kolejną bronią, czy czymkolwiek to miało być, był Die Glocke. Dzwon. Jak podają niektórzy badacze, miał być prototypem maszyny służącej do opanowania pola magnetycznego, grawitacji czy nawet podróży w czasie. Die Glocke, nad którym pracowali wyznaczeni przez Hitlera uczeni, miał kształt dzwonu i zawierał dwa pojemniki wypełnione substancją nazwaną Xerum pięć dwa pięć, która przypominała rtęć. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku sześćdziesięciu naukowców, którzy pracowali nad projektem, zostało zamordowanych, ponieważ dla nazistów zachowanie tajemnicy miało najwyższą wagę. Strach pomyśleć, co by było, gdyby wojna trwała kilka albo kilkanaście miesięcy dłużej. Może byłyby już możliwe podróże międzygwiezdne? A może świat wyglądałby dokładnie tak, jak w tej grze, w której mamy namiastkę tego, co mogłoby się wydarzyć, gdyby cudowne bronie Hitlera weszły masowo do czynnej służby. A ty, co sądzisz na ten temat? Co by się wydarzyło, gdyby wojna trwała o kilka miesięcy dłużej?